Hej, nową aktualizację, jakby co, połowę już zrobiłam. Zapomniałam włączyć nagrywania. Tak, nie włączyło mi się. Dokładnie, brawo ja. Uff, już się bałam, że zgubiliśmy nieco nas różnymi rzeczami, jakim cudem. Szybka ta twoja lodówka, nic. Ale jak na razie to jak ci się udało tak błyskawicznie nas dogonić? Mam swoją niezawodną lotnię. Przelecę całą dolinę w kilka minut. To szybszy jak ten słynny helikopter czy koń. Niesamowite jesteś prawie tak szybki jak twoja lodówka. Ale to nie jest żadna zwykła lodówka, musi być czymś więcej. Jeśli Konstanza zauważy może naszego przyjaciela, to w ogóle na coś ten przedmiot nic. Rety, to było naprawdę dawno temu. Wyruszyłem tą samą wyprawą w najdalsze miejsce wyspy, uganiając się za opowieściami o mitach i magii. Gdy mój balon po raz pierwszy wylądował na zamarzniętym terenie, szybko skończyły mi się zapasy. Miałem właśnie wyruszyć na ostatnią bezpośrednią wędrówkę. Pod lodem zauważyłem coś jasno-różowego. Gdy się zbliżyłem, różowy blask przygasł, a przede mną stała lodówka. Otworzyłem ją i wyciągnąłem idealnie opakowaną kanapkę, która uratowała mnie przed śmiercią z głodu. Od tamtej pory się nie rozstajemy. Lodówka dała ci dokładnie to, czego potrzebowałam, Konstanza. To taki jak w bajce w przypadku Pani H. Wiem, że to jest zwykła lodówka, po prostu to czuję. Jak gdybyś to wszystko była jakąś iluzją, ale by uspokoić mój bezgraniczny apetyt. Doskonale wiem, o co ci chodzi, więc lodówek jest pełny zagadek, które nic nie wyjaśnia, można je jedynie poczuć. Różowy blask lodówki, Konstanza, myślisz o tym, co ja? Lodówka musi połączyć. Dokładnie. Konstanza, myślisz, że nikt o tym wie? Pandora, ten słynny drugi świat? Wiesz o Pandorii? Słyszałam legendy, ciche rozmowy prowadzone przez strażników Aideen. Nigdy do końca w to nie wierzyłam, a aż do teraz. Bo moja lodówka naprawdę jest połączona z Pandorą. Jeśli w jakikolwiek sposób pomoże strażnikom Aideen, to może cię wziąć. To znaczy ważniejsze niż mój głód. Dziękuję, Nick. Nawet nie wiesz, jak nam bardzo pomogłeś. Konstanza, musimy jechać na wyspy zachodzącego słońca. Ruszajmy. Możemy skorzystać z tamtego portalu, żeby szybciej dotrzeć na miejsce. Oczywiście możesz też pojechać konno, jeśli zrobisz sobie rozgrzewkę. Portalu? Nie, z portalu mi się chce. Nie portalu. A, bo lodówka za nami idzie, okej. Gdzie jest portal? Wspaniale, teraz portal mi zniknął.
Robię cięcie, bo to będzie trochę trwało. Wiem, odcinek jest dwuminutowy, wiem o tym. A w sumie no, mogę pojechać na ten portal jednak jest. Nie lubię Pandory, tam wracać, nie lubię Pandory. Znaczy ładnie widoki są, mówiłem, ale no, nie lubię jej. Wow, to fajnie wygląda. Nie, akurat ten kawałek Pandory lubię. Innych nie lubię. Ja to ja. No nie, no co jest? Matko, matko, matko. Nie, no. Dobra. Cofam swoje słowa. Nienawidzę Pandory, nienawidzę tego miejsca. <laughs> Nienawidzę tego. A lodówka za mną idzie? Nie idzie. Nie no, wspaniale. Miałem mieć krótką rozgrzewkę, no. Dobra, zobaczymy. Tak to ja muszę kończyć za minutę nawet. Dobra, wiesz co? Zrobię kolejną część, ale na razie to nie jest. Bardzo żałuję, że została położona na części, ale niestety tak musi być. To do zobaczenia. Pa!